To nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Spotykamy się w tym miejscu nieprzypadkowo. Nasza szkoła, jak już wspomniałam, nosi imię pierwszego Pułku Lotnictwa Myśliwskiego Warszawa. Ten pomnik ufundowany przez społeczność miasta wiele, wiele lat temu stał w innym miejscu. W ubiegłym roku zagościł u nas dzięki władzom miasta i starostwa powiatowego. A zatem blisko nas mamy ślad, pamiątkę po patronie naszej szkoły. W szkole mamy Izbę Pamięci Narodowej poświęconej żołnierzom pierwszego Pułku Lotnictwa Myśliwskiego Warszawa. To świadczy o długotrwałej tradycji współpracy naszej szkoły z wojskiem. Tu pan dyrektor może potwierdzić, że właściwie od samego początku, kiedy tylko powstawał ten nowy budynek, ten nowy obiekt, zawsze byli z nami tu żołnierze. I nie tylko byli na uroczystościach szkolnych, akademiach, na studniówce, ale też pracowali dla nas. Sadzili drzewa, porządkowali teren. Starsi uczniowie naszej szkoły, część kadry nauczycielskiej pamięta jeszcze czasy, kiedy odbywały się na boiskach sportowych mecze. Grali żołnierze, a przeciwko nim stawali nauczyciele i nasi uczniowie. Odbywało się to mnóstwo spotkań. Współpraca kwitła. Dzisiaj przybiera ona nowe formy. Dzisiaj klasy pierwsze jeżdżą do Mińska Mazowieckiego, odwiedzamy zaprzyjaźnione jednostki wojskowe. Ale teraz, od tego roku, w kronikach szkoły pokaże się nowa strona. Strona, na której będą wypisywane ważne wydarzenia związane z funkcjonowaniem klas mundurowych. Zaczęliśmy pierwszego września. Pierwsze zajęcia, głównie związane z teorią dotyczącą funkcjonowania wojska, policji we współczesnym świecie, w kraju demokratycznym.
Potem to, co sprawiło, że młodzi ludzie częściej się uśmiechali na tych zajęciach, bo zaczęli chodzić na strzelnicę. Zaczęli uczyć się strzelać. Dla wielu stało się już to pasją. Odnoszą sukcesy na turniejach organizowanych na naszej strzelnicy nad Pilicą. Cieszymy się z tego bardzo. A teraz ten moment niezwykły. Mianowicie pierwszy raz kilka tygod- kilka dni temu założyli mundury i stali się innymi ludźmi. Myślę, że wszyscy, jak tu jesteśmy, zauważyliśmy, że mamy nowych kolegów, bo mundur zobowiązuje. Potem ćwiczenia na placu, musztra i dzisiaj są tutaj. Pełni nadziei, entuzjazmu i myślę, że wiary, że dokonali dobrego wyboru. Wychowawcą tej klasy jest pani profesor Małgorzata Mrozek, a zajęcia specjalistyczne prowadzą doświadczeni oficerowie w stanie spoczynku. Pan major Piotr Witan i pan inspektor Tadeusz Orłowski. Poproszę o gromkie brawa dla nich i podziękowania. Bo tak naprawdę, gdyby nie oni, nie stalibyśmy tu dzisiaj. Cieszę się, że dotrwaliśmy do tego momentu, kiedy możemy w tym niezwykłym miejscu, w obecności przyjaciół szkoły, rodziców, całej społeczności uczniowskiej, przeżyć z nimi tą niezwykłą chwilę. Chwilę ślubowania. Dziękuję.
Klasa kadetów Liceum Ogólnokształcącego. Pięć kroków na wprost, marsz! Delegacja kadetów do złożenia ślubowania na sztandar, do sztandaru, marsz! Do ślubowania!
My, uczniowie klasy mundurowej Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych imienia Pierwszego Pułku Lotnictwa Myśliwskiego Warszawa w Warce, uroczyście ślubujemy dbać o dobre imię naszej szkoły, godnie ją reprezentować i szanować. Zawsze i wszędzie zachowywać postawę godną ucznia klasy mundurowej. Szanować i dbać o mundur. Z szacunkiem i obywatelską troską odnosić się do dziedzictwa narodowego, tradycji i języka ojczystego. Zachować wierność ideałom, dyscyplinę i honor uznawać za nadrzędne wartości życiowe. Nie szczędząc wysiłku, uczciwie i rzetelnie zdobywać wiedzę oraz rozwijać talenty i umiejętności.
Ślubujemy!
Po ślubowaniu. Koło, kierunek prawo, maszerować. Szkoła, spocznij.